Nie mogę spać w prywatnym łóżku. Yo.
Yeah. Can't I just drink in peace?
Ty nie pijesz nawet, ty wcinasz. Co ty wcinasz? Szczura? Co to jest? Nie, jakiś... Jakiś... Szaszłyk.
Hey.
Z metalowego pręta chyba trochę.
Have you ever talked to that Jericho guy? Man, what an ass.
Tamper with that, and we're going to have a problem. It's all just more of the same in this town, right?
Dobra, trzeba znaleźć coś, gdzie można spać. Może w tym budynku coś będzie. Co tu jest? To jest dom pewnie jakiś. Jakiś dom, oczywiście. Może w klinice... Kurde, nie chcę iść spać do kliniki. Klinika jest y, straszna. Ten koleś ma skalpel. Chociaż tam za darmo będzie, więc... Trudno, poświęcę się. Jak się obudzę bez nerki, no to, no to zacznę strzelać. Jak mi zabierze pistolet, to zacznę gryźć. Przydałby się taki pusty dom, ale...
How are you?
Kurde, zastanawiam się. Bo może ten dom udałoby mi się pozyskać? Wiem, że m- udałoby mi się go pozyskać, bo jest taka możliwość. Tylko że tu jest za dużo szalonych ludzi, żeby to zostawić wszystko w jednym kawałku.
Evening.
No, dobry wieczór. Która jest godzina w ogóle? Dwu... Północ prawie.
Jericho, is it?
No, cześć Nathan.
Ah, look at this! New blood! Tell me, boy, you ever hear of the Enclave?
Enklawie?
Now, I don't know you from Adam, but I got you pegged for a patriot, and any day now, they're gonna roll up here, and then this nightmare will be over for good.
Hmm. Okej, patrioci.
But listen.
Dlaczego wspierasz enklawę?
Why? Why? Look around you.
Stare dobre U S A.
This is the good old U S A. Sure, she looks a... And even if you were born in some underground vault, you were born under the United States.
Okej.
And it's your duty and my duty to support our country and our president, no matter what. Understand?
Nie powiem, ale, ale, ale przez ten kraj to w ogóle się wojna zrobiła i, i wszystko wysadzili, więc... No mam totalnie gdzieś rządy i prezydentów.
Well, we can't all care. Besides, why should we have to? That's what the government is here for, to take care of that. Take
What do you want to talk about?
Dobra, super patriota nacjonalista jeszcze.
Dobra, mogę się tu przespać w tej klinice? Hej, doktor. Hej, hej, hej. Panie doktorze.
It's locked for a reason. Don't get any ideas.
Mogę się... Kurde, nawet łóżek dla pacjentów nie masz. Serio. Mogę tu się przespać. Na tym. Może się uda. O. Dobra, powiedzmy, że się tu prześpię tak nielegalnie. Nie znalazłem żadnego lepszego miejsca, więc śpimy u doktorka. Ale z jednym okiem otwartym, bo wyjdzie ze sk- ze skalpelem, zacznie nas ciąć. Okej. Żyje? Czy to był Nathan? O, Nathan tu był.
God bless the U S A and nowhere else.
Boże, błogosław Amerykę i nikogo innego. Nacjonalista. Okej, czy jestem w całości? Oczy mam jeszcze. Twarz mam. O, broda dopiero się pojawiła. Dobra, jesteśmy chyba w całości. Idziemy.
Children of the earth, come forth to gather and behold the power of atoms.
Ile ty tu nawijasz?
Let those who dwell here
Dobra, jakieś zadania, co możemy zrobić? Dostarcz wiadomość. Chwila, jak tam są miny,
in this favored land attend now to the
to w sumie bardzo dobrze, bo ta tutaj z tego magazynu, czy co to jest, ona miała tam jakąś misję z minami, to przejdziemy się po drodze, znajdziemy jakieś miny, pozbieramy je, może nam nogę urwie. Wtedy by powiedziała, że zmutuj się bardziej, to ci odrośnie.
Hey, don't mind the smell. I was just testing a few chemicals, but it's perfectly safe to breathe.
Doświadczenia chemiczne.
Really. <laughs>
Serio? Co ty robisz? Czy masz jakieś wyjątkowe przedmioty?
Do I ever. I've got the schematics for something called Don't Worry About Ammo.
Pakietnica.
This baby shoots all the junk you might find out there in the wasteland.
Strzela wszystkim, okej.
In fact, if you ever need to make any custom weapons, feel free to use my workbench here in the...
Hmm. Okej.
I've got to see how safe it is to scavenge. I need someone to research how, and that'll cover the first.
Okej. Mów o tej minach, no. Dobra, trudno.
Landmines are one of the few dangers out there that you can profit from. Disarm one before it blows, and you can sell it for plenty of caps. I've heard stories about a ghost town that's just full of mines. Traders just call the place Minefield. Sounds like the place for some field work.
Hmm.
Get in there, get back, and...
Jak mam się przygotować do tego?
What better reward for avoiding explosives than to pay you with explosives? Frag grenades, in this case. I got a pretty good haul of them recently.
Za to, że prawie... Za to, że ryzykuję wysadzenie się na kawałki, chcesz mi granaty dać.
And if you bring me back something to study, maybe I can make some modifications for you. Nothing like... Oh, don't worry.
Nikt już tam nie chodzi, bo wszystkim nogi odrąbało.
No one ever goes there because they say it's a ghost town. And since ghosts don't exist, I hear there's a playground in the middle of town.
Plac zabaw.
Reach that point and come back, and I'm
Mam iść na plac zabaw. Plac zabaw pośrodku pola minowego. Plac zabaw dla dzieci bez nóg. Wszyscy jesteście powaleni. Idę z tego miasta, potrzebuję chwili spokoju.
You're looking for the mayor or the sheriff?
Tu wiem, że ty jesteś szeryfem.
What's happening?
Co ciekawego, nic ciekawego. Idę wysadzić sobie nogi. Po co mi dwie? Z jedną se poradzę, nie? Siema.
Have yourself a nice visit, partner.
No, miłej wizyty. O. Wy chyba nie jesteście stąd, nie? Cześć.
Ah, welcome, weary traveler. You look like a traveler in need of relaxation and the finest of chemical assistance.
Trochę pomarańczowy jesteś, to od promieniowania?
Well, wander no more, my good friend, for I am Doc Hoff. Let's see what the good doctor has in his magic bag, shall we?
Okej, jakiś doktorek. Wygląda na mniej szalonego. Jakieś dragi, whisky. Nie no. Idziemy.
Welcome to Megaton,
Dobra, gdzie mamy iść? Eee, wybierz się na plac zabaw. I przy okazji uważaj, żeby ci nóg nie odrąbało. Dobra, idziemy do R F, bo jest bardziej po drodze. Później jakoś tu przejdziemy. Dostarcz wiadomość. Idziemy!
friendliest town.
Idziemy w drogę. Idziemy dostarczyć wiadomość. A później to będziemy się wysadzać w polu minowym. O, może teraz będzie okazja pogadać z robotem. Ciekawe, czy on w ogóle umie rozmawiać, czy ma jakiś syntezator mowy.
Preying on any and all stealing.
Yo, yo, yo! Eh, nie gada.
Brotherhood of Steel.
Technology. Criminals who have the audacity.
Wszędzie puszki, wszędzie jakiś syf, puste butelki. Tu jest ten dom. Ona chyba nie jest szalona. Przynajmniej nie pamiętam, żeby była szalona. Dobra, jak teraz? Nie, drogą idziemy. Nie będę zbaczać jakoś z kursów. Trochę mało asfaltu tu zosta- zostało. Czy w tym domu ktoś mieszka? Możliwe. A nie, to jest ten dom wcześniejszy. Więc co to było tam wcześniej? Dobra, zobaczymy, jak będziemy wracać. O. Jakieś chatki. Nie, nie tam idę. Jak oni tam weszli w ogóle? Tu tu zawalone jest, nie? No. Musieli od tamtej strony jakoś podejść. Kurde. Nie no, ale to bardzo dobra osłona jest, bo... Ciężko jest o helikopter na pustkowiach, więc... Aaaa! Aaaa! Kurde, nie! Idź sobie! Szatanie! Nie! Tak mnie od tyłu! Z zaskoczenia! Kretoszczur! Dawaj mięso. Jak tak można? Dlaczego mi to zrobiłeś? Więcej! Więcej kogoś, czegoś. Kurde, ale tu jest pusto. Oho, widzę na radarze. Coś nadchodzi. Dobra, zaczniemy strzelać z odległości. Czym ty jesteś? Wściekły pies. Aleś ty brzydki jest. Takie rzeczy robią z, z tobą promieniowanie. Się teraz zastanawiam, czy wysadzenie megatony nie wprowadzi więcej radioaktywnych pierwiastków do... Yy, atmosfery. Kurde, odrąbałem mu głowę, nie chciałem tego. Cześć. Dobra, daj mięso, może uda mi się sprzedać. W megatonie zjedzą. Oni tam jedzą wszystko. Dobra, mapa. Dobrze idziemy. W miarę dobrze. Ja! Co to było? O! Co to jest? To jest uzbrojony człowiek! Strzelili we mnie! Nie!
Kiedyś tam przyjdę, zacznę do nich strzelać. Łop. Kto rzuca granatami? Może w Megatonie się rzucają granatami? To by miało sens. Oni tam... Oni czczą bombę. Co to? Mucha mięsna! Idź sobie! Szatanie, wracaj do piekła. O, trafiłem. Uuu, trafiłem! Czy coś z tego wypada? Ała! Mięso. Giń, psie brzydki! No ile mogę cię po oczach strzelać? Bum. Umrzyj. Więcej rzeczy mnie będzie gryźć. Kurde, ale nie jest tak źle, jak się spodziewałem. Ale miny to jeszcze będą, więc... A właśnie, przecież w drodze do R F miały być jakieś miny. A nie ma żadnych. Kurde, fajny widok. Trochę różowo się robi na horyzoncie, no ale... Ble, jakiś pył. Okej. Okay. Rzeczy elektroniczne. Czy tam mucha we mnie strzela? Nie strzelaj we mnie. Boom, headshot. Slow motion! Nie wiem, co ja zrobię z mięsem much. Chyba nic konkretnego, to się tylko na sprzedanie nadaje. Coś od tyłu? Nic. Muszę patrzeć pod nogi, bo zaraz się miny zaczną. I oczywiście trzeba y, często zapisywać. Ej! Czy to jest z R F U? Nie, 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 nie. Hej!
Yeah, tear 'em apart. Die!
Siema. Bandyci, okej. To, to zapowiadali. Aha, jestem wyżej od ciebie, jak we mnie teraz będziesz strzelać? Ała, ała! Nie po twarzy, nie po twarzy!
Ja, skończyła mi się amunicja. Chwila, czy ja mam jakiś granat? Nie. Wątpię, żeby to zrobiło im dużo krzywdy. Ale... Ej! To się nie miało stać! To się nie miało stać. Spadłem. Baseball time. Ja! Pół. Masz w dynkę. Home run. Dobra. Więcej? Więcej was. Coś tu jest w okolicy wrogiego. Macie amunicję? Chiński pistolet, no. Z przeceny jeszcze. Nie, pancerze macie słabe. To jest niefajne! To jest bardzo niefajne. Żyjecie pod mostem i sobie... Takich rzeczy bym się po Megatonie spodziewał, ale nie po bandytach. Właśnie. W Megatonie żadnych trupów nie było, czyli nie jest tak źle. Przynajmniej swoim szaleństwem siebie nawzajem zabijają. Właśnie, gdzieś zboczyłem z kursu. Właśnie, ja muszę w tym kierunku iść. Okej, tam są jakieś chatki, więc tam pewnie R F U jest. Uzbrojenie, pistolecik, mamy amunicję dwadzieścia cztery pociski, czyli dwa magazynki. Jakby był nadzorca, to by trzeba było jedną trzecią tego w łeb wpakować. Co jest? Ue. A propos pakowania pocisków w łeb. Idź sobie. No czemu ci głowę ucięło? Czy to jest jakaś mutacja, że, że łatwo głowy... Kurde, tu poleciało to aż. Jak... Aaaa! Aaaa! Dlaczego? Skąd ty się wziąłeś? Idź sobie, umrzyj, szatanie! Ogniem we mnie! Palę się chyba jeszcze. Palę się? Nie. Skąd to się wzięło? Mogę ci wziąć ten miotacz ognia. Przynajmniej będę bezpieczniejszy. Kawałki iguany. No. Mamy miotacz ognia. Jak się nie uda tego użyć, to sprzedamy. Nie uciekaj! To tylko miotacz ognia. Hej. Wrona! Wrona ucieka. No to uciekaj.
Hmm. Nie chcę tutaj spadać. Łódki nawet spływają. A!
Hang on, you're not one of them. I nearly blasted you in two.
Wy też powaleni jesteście!
Get over here before they spot you.
Już myślałem, że to miny były, a to ty, kurde, z granatnika do mnie strzelasz.
Now what the hell are you doing all the way out here?
Wy też powaleni jak w Megatonie jesteście. Mam list do Westu.
That's great, but I got bigger problems than be- The shit's about to hit the fan in this cesspool, and...
Jakie kłopoty?
Well, at first they do their typical gang bullshit. You know, break stuff and make lots of noise.
Okej.
But they always kept their distance.
Sporo amunicji masz na klacie.
But this last time they went too far. They killed all of our Brahmin.
Zabili wszystkie braminy, okej.
I mean, that's our lifeblood.
Co cię tak wystraszyło?
Nothing. The family...
Dlaczego nie walczysz?
Yeah, sure. I'll just go. As soon as they roll into town, I lock my doors just like everyone else. We could really...
Masz granatnik i zamykasz drzwi, jak przychodzą bandyci. Czego potrzebujesz?
I don't want to take my eyes off the ramp here. Can you do me a favor and check on the other people's houses here? Speak with Davis West.
Okej.
I think they live somewhere east or northeast of here. Problem is, they always travel in the...
Okej.
There's all kinds of places they could be hiding, like Hamilton's Hideaway.
Bla, bla, bla. Co tu się dzieje dokładnie?
There used to be more families living here. Most of them have dismantled their shacks, and those that are still living here are keeping themselves in. Just watch yourself.
Okej. Będzie trzeba ratować R F U. Cholera! Miasto szaleńców kolejne. Może skoczę? Nie, nie. Aż taki powalony nie jestem już. Dobra. No to bierzemy się do roboty! Jej!